Cześć, witam was ponownie, ja jestem Vorkol i będziemy grać w Minecrafta na hardkorze, ale tym razem nie na naszym świecie, ponieważ kiedy ja chciałem załączyć Minecrafta, nagrać drugi odcinek, to zdarzyło się coś takiego, że nie umiałem go załączyć, więc wyłączyłem komputer i go załączyłem. Dalej się nie dało, więc powiedziałem, zresetuję Minecrafta, dobra, usunąłem .minecraft, wywaliłem go prosto z kosza, szybko opróżniłem, żeby nie było, bo miałem już nadciśnienie. Wchodzę, żeby dobra, jest okej, załącza się, nagramy ten odcinek, nagramy, jest okej. Patrzę, nie ma świata, tak jak teraz patrzę. I właśnie teraz zacząłem nagrywać. No. Kurde, żal mi tego. Nie, nie, ja nie umiem tego przeżyć. Ja nie no. Nic nie wyłączałem od tej pory, 10 minut leżałem na łóżku i przeżywałem. Dobra, szybko. Vorkol M. Tak jak było, wszystko ok, tak chyba było. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Tu jest nie ok, wszystko ok. Ok, wszystko ok, wszystko ok. Jest ok. Gdzie się zrespimy? Gdzie się zrespimy? Gdzie się zrespimy? W jakimś fajnym miejscu. Oby, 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 oby. Oby, oby, fajne miejsce, fajne miejsce, fajne miejsce. Dawaj, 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 dawaj. No co tak długo się ładujesz, kurde. Okej, coś, coś, coś. Okej, już się załącza, już się załącza. No, co jest? Okej. Aha, bo ja to wyłączyłem, dobra. Mamy fajny teren. Powiem wam, słyszałem przed chwilą świnię, więc mamy jedzenie. Tylko że owce by się jeszcze przydały, ale teren jest po prostu... O, świnka! No kurde, to teren jest epicki. Mamy świnie, mamy drzewa. Jest wszystko okej. Dobra. Dzisiaj wrzucę na YouTube dwa odcinki. No właśnie już mówiłem wam tą historię. No, dwa odcinki, tak 12-15 minut góra. Szybko tutaj jest, musimy teraz, dzisiaj dużo musimy zdziałać na tych dwóch odcinkach. Musimy to wszystko nadrobić, te straty. Przynajmniej się postaramy. Ja się postaram nadrobić te straty, no. <clears throat> Bo kurczę, trzeba szybko robić teraz. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Dobrze. Już jest wszystko ok. Teraz to trzeba wszystko szybko, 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 szybko. Dobra, tam jest świnia. Nie, to nie, to było drzewo. Dobra. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 kop to szybko, szybko. Dobra, jest tutaj już kamień. Jest okej. Jest zabawa. Jest zabawa i jest kamień. A tu jest pewnie jakiś inny minerał, tylko nie chce mi się patrzeć jaki, bo musimy szybko, szybko, szybko to wszystko robić. Na szybciora. <clears throat> Szybko, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Musimy tak, nie wiem, w 10 minut musimy mieć dobre rzeczy już. Musimy mieć upieczone jedzonko i wszystko musimy mieć zrobione. Tak, tak fajnie by było, gdybyśmy się tak wyrobili. Bo kurczę, inaczej nie może być. Czyli jedzonko, jak będziemy mieć na przykład stak jedzenia, no to wiecie, no to raczej się nie wyrobimy, ale tak tylko mówię. Zrobimy to od razu, cyk, cyk, aha. Kilo, pięknie. Tutaj mogę od razu tak zrobić i tak. Okej, tu będzie 1, to będzie 2, to będzie 3, to 4. Widzę, tutaj jabłuszko przede mną stoi. I drzewko, przez które ściąłem i mamy wszystko tam, fajne rzeczy mamy. Na początek już mamy kamienne rzeczy, szybko, tak fajnie, zwinnie. Szybko trzeba teraz to wszystko pozabijać. O, króliczek! Ty się rozdziczysz? Rozdziczysz się? Rozdziczył się, kurde! Znowu tak samo. Skóra! Skóra, to jest skóra od królików! Czyli króliki też zabiję i możemy, będą mógł sobie seta zrobić może z tych króliczków. Dzięki nim możemy mieć już seta nawet. A ja wtedy nie wiedziałem. I nic z nimi nie robiłem. Tylko się rozdziczały. Jednego małego zabiłem, on nic nie dał, nie? Bo jest za mały jeszcze był. Zapewne. No to mamy jakąś mini jaskinkę. Co to? Zombie słyszę. Wiem, że tu jesteś. Ej, nie ma tutaj zombiaka, a taka fajna dziurka. No to nie ogarniam tego. Fuda. Dobra, tutaj trzeba szybko wykopać. Idziemy, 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 idziemy. Fajnie było teraz tak węgiel szybko znaleźć. Tak na szybko, żeby jeszcze sobie przetapać rzeczy. Jedzenie. Daj mi skórę. Nie rozdziczaj się! Bo cię nie znajdę. Dobra, nie dał skóry. O! Ej, ty, sumo! Sumo, kurde. Dał mi skórę. Dobra, mamy dwa. Zobaczymy, czy z tego możemy zrobić buciki. Bo ja nie wiem. Ja nic nie wiem. Ale okej, zobaczymy. Mamy węgiel i coś tutaj jest. A to żwir, dobra. Jak widzicie, tam jest creeper, który do mnie właśnie w tym momencie biegnie. Wybuchnij! O kurde! Wybuchnij! Nie wybuchnął, no patrzcie, co, jak oni mnie nie słuchają. A ten zombie tutaj ryczał. Chodź tu, chodź tu. Dobra, okej, jest wszystko okej. Wychodzimy stąd.
Tak na szybciej musimy wyjść, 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 wyjść. Mamy jeden węgiel, jedną sztukę węgla mamy. Co nam da troszkę do przetopienia, ale tylko troszkę. A tu może jeszcze coś znajdziemy, bo tu widzę drugą dziurę, w której zapewne też nic nie ma. O, tam jest następna jeszcze. O, węgiel! Jednak jest. Mhm, to się myliłem. Kurde, tam słyszę zombiaczka, zaraz tu pewnie przyjdzie i mnie weźmie od tyłu. Taki zombie. Zielony, śmierdzący, zgniły. I nie wiem, ale moim zdaniem chyba się wyrobimy na te 10 minut z przetopionym jedzonkiem. Ponieważ mamy już... Mamy 7 jedzenia, ale to jest mało. Znaczy mało. Na początek, no to fajnie. 6 minut gramy, nawet mniej, bo jeszcze historię wam opowiadałem. I już mamy jedzonko. Bo trzeba je przetopić, bo tak filmik góra 15 minut będzie trwał. 12 góra 15, no. Coś w tym stylu. Tam pewnie chodzą zombiaki, ale ja nie będę do nich schodził, bo to trzeba się wyrobić z tym wszystkim. Więc teraz sobie przetopię to jedzenie. Wyjdę tu na chwilę i coś zobaczę. Nie, dobra, nie będę tego używał. Użyję to. Dyrta sobie zużyję. Tak. Tak, tak. To sobie wezmę, żeby nie marnować. Trzeba się tam spiąć. Dyn, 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 dyn. <laughs> Super. Dobra. Tak, wejdziemy szybko. O, co ja zrobiłem? No dobra. Tu nic nie ma. Jakiś króliczek. Jakiś sumo przyjdzie tutaj. Sumo! Kici! Nie ma suma. No dobra, nie ma suma, no to nic, idziemy do pieca. Ups. Ej, co się stało? Ja nie dałem węgla, serio? O Jezus. Wyrobimy się na te 10 minut. Chyba tak. Na razie jest 8:17, więc jedziemy, jemy, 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 jemy i... O, jeszcze nie ma pełnego, dobra, to sobie jabłuszka nie będę jadł, sobie zostawię na czarną chwilę. O jabłuszku musimy zapomnieć i potem nie mamy jedzenia, patrzę do ekwipunku i tam jabłuszko! Tak zrobimy. Chyba że nie będzie takiej chwili i będę miał jedzenia tyle, że nawet słoniu nie zabraknie. Że nawet słoniowi nie zabraknie. Po prostu... No. Tu już mamy 3, znaczy no mieliśmy chyba 3, 4 byśmy mieli. A jeszcze tylko 2. To się raczej na pewno wyrobimy na te 10 minut, bo już jest 9. A tylko 2. A jabłuszko... Ej, a gdzie są moje... Aha, nie, bo to tu jest ta skóra, dobra.
To psie, to psie, to psie, to psie. Dobra, dobra, mamy wszystko ok. Wyrobiliśmy się na 10 minut. Jest 9:22. No to akuratnie. To jednak dobrze mówiłem. Dobrze mówiłem. Bardzo dobrze. Że na 10 minut się wyrobimy. Znaczy, fajnie było, gdybyśmy się wyrobili. Tak powiedziałem, coś w tym stylu. Dobra, więc to tutaj wezmę. Oprócz tego fajnie by było, gdyby teraz znaleźć owieczkę, która da nam wełnę, którą przez nią zrobimy łóżko. Bo potrzebujemy spać, jak będzie noc, ponieważ jak my przetrwamy, jak zombiaki tu będą chodzić, chyba że będzie najgorzej. I będziemy musieli dłużej nagrywać, ponieważ trzeba będzie poczekać, bo tak to nas zabiją w nocy, trzeba będzie czekać pod ziemiach, aż wstanie ranek. Więc fajnie było, gdyby była owca. Bo co my byśmy robili przez tą całą noc? Ja nawet nie mam jeszcze pomysłu. Na wszelki wypadek. O, patrz, ile jedno sumo, dwa dzieci. Dwojga dzieci. O, ale ten sumo jest dobry, nawet jedzenie dał, kurde. Pięknie. To widzę, że tutaj coś się kręci. Tu, tam widzę sumo. Tu biega jakiś sumo? To chyba był sumo. To jest sumo. Dobra, dawaj, dawaj, chodź tu. Chodź tu. Nie, tak się rozdziczył, kurde. O, następne jedzonko. A te byki. Ten rzadki okaz. Ja przecież tu był jeszcze jeden. Tu, dobra. Mam cię! Znalazłem cię, ty dziku jeden mały. Mamy 4 skóry, dobra, sprawdzamy, sprawdzamy. Sprawdzamy, sprawdzamy. Nie da się, to co się da z tego robić? Co, miecz? Też się nie da. Głupi pomysł mi nadszedł do głowy. Dobra, to nic. To musimy iść gdzieś dalej. Zaraz będziemy kończyć odcinek. To w drugim będzie już noc zapadnie i będziemy szukać owieczki. Chodź, to jeszcze potem się dowiem, co się z ciebie robi. Jeszcze się dowiem, dzisiaj na pewno. Na pewno się dowiem. Dobra, owieczki szybko, szybko, bo już noc zapada. Noc zapada, tak nie chcę. Ja was nigdzie nie słyszę, owce. Chodźcie do mnie, zawsze było was tak dużo. Uratujcie mi tym razem życie i dzień i wszystko uratujcie. Możecie stworzyć dzień. Tak! Chodźcie tu szybko. Wiedziałem, ja wiedziałem, że one mi pomogą. Ja o tym dokładnie wiedziałem. Tak, wiedziałem, że normalnie ja to wiedziałem. Ja jestem prorok normalnie. Dawaj, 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 crafting. Ja to normalnie, na serio, jestem jakiś dzik nad dzikami. Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko. Śpi. Jest, dobra. Więc subskrybujcie. Ja się tak z dupy się żegnam. Więc kończymy ten pierwszy odcinek.
Tej dalszej serii, no może to nie jest ta seria, ale jest. Ja mówię, że to jest dalej ta seria, więc zakończymy na tym pięknym wzgórzu. Na drzewie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo ponieważ motywuje to do dalszego nagrywania i może jak będziecie chcieli, będę wrzucał 2 odcinki na dzień, ale nie wiem, czy to się sprawdzi, nie wiem. Nie wiem, ale jakbyście chcieli, to mogę, postaram się tak zrobić. Więc cześć.